Jedź jeszcze raz, zaraz filmuję cię.
Jak będę skakał?
Dobra.
A nie można go na ten? Na chyba spalić?
Nie wiem, czy to nagrałem, kurwa.
Nagrałeś? Nagrałeś to?
No właśnie nie wiem, kurwa.
Ja pierdolę.
Rafał, Rafał! Wierzymy w ciebie! W ciebie znaczy, a nie w ciebie.
Mówi, będzie nowa fotka na YouTubie?
Nie wiem, czy to nagrałem, kurwa. Uwaga!
Coś się wydech. Mnie rozstrzelił.
Policja ci da mandat, jak będziesz z, z wyrwanym wydechem jeździł.
No ale i tak ładnie padłeś, człowieku.
Się rozpadł. Pierdolę.